Witajcie moi drodzy, tak jak zapowiadaliśmy, zaczynamy dzisiaj grę progresywną i zapraszam na pierwszy odcinek właśnie z tej serii. Dostałem kupon od ziomeczka, więc można lecieć z tematem. Od razu na wstępie mówię, że my oczywiście gramy w polskich legalnych bukmacherach, ale mój ziomeczek jest za granicą, pracuje i mieszka za granicą, więc właśnie kupony z zagranicy mi podsyła. No ale tak jak mówię, my bierzemy pod uwagę sobie to, że gramy na naziemnych, polskich, legalnych bukmacherach. No, lecimy z kuponem. Pierwsze cztery typy w pierwszym progu za 20 funtów, jak widzicie. Astra z Dynamo Bukareszt, pierwsza liga rumuńska, powyżej 1,5 gola w całym meczu. Drugi meczyk to druga liga holenderska, Jong Utrecht z FC Oss, powyżej 2,5 bramki w całym meczu. Lecimy dalej, Maritimo i Chavez z Portugalii, powyżej pół bramki w pierwszej połowie. No i na koniec Turcja, Kasimpasa z Konyasporem, również powyżej pół bramki w pierwszej połowie. Daje to totalny kurs, całkowity kurs 4,23, no i z 20 funtów możemy mieć 84,57. Jeżeli wejdzie pierwszy próg, oczywiście drugi próg gramy za całą kwotę, czyli za te 84,7. Natomiast jeżeli nie wejdzie, to wydaje mi się, że kolejny próg z tego, co mówił ziomeczek, za 2 tygodnie będziemy zaczynać od nowa, aż uda nam się te trzy progi całkowicie zrobić, całkowicie pokryć i zobaczymy, czy to przyniesie zysk, czy jakąś większą stratę. To jest pierwszy próg. Jeżeli podoba Ci się ta seria i content kanału, zostaw koniecznie subskrypcję i dzwoneczek. Również wpadnij do mojej grupy na Facebooku, link do niej masz w opisie na dole. Tam dzisiaj ruszamy z Ligą Typera. Jest to oczywiście pierwsza edycja Ligi Typera na mojej grupie, będą kolejne, także zapraszam do grupy, zapraszam też na fanpage, wszystkie linki macie w opisie. Trzymamy kciuki za pierwszy próg, trzymajcie się mordeczki, piąteczka, no i miłego tygodnia. Na razie.